Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszamy najpierw kierowców tutaj przed kościół, byśmy mogli za chwilę podejść do swoich samochodów, ale wcześniej wspólnie razem się pomodlimy. Także prosimy bardzo bliżej, byśmy tę modlitwę mogli zanieść do świętego Krzysztofa, patrona kierowców, który będzie się nami opiekował podczas naszych podróży. Cieszymy się niezmiernie, że również nie tylko samochodami Państwo przyjechaliście, ale również rowerami. To też są środki transportu, którymi przemierzamy różne kilometry. Aby te pojazdy, dzieło swoje i pracy ludzkiej, dzięki Twemu błogosławieństwu służyły dla dobra człowieka, jego pracy i wypoczynku. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, patrona kierowców, ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tych pojazdów, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu. Niech te pojazdy będą błogosławione dla Twojej chwały i dla ludzkiego pożytku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Oj, daleka droga przed księdzem jeszcze.
Niemożliwe!
Tak.
Aż tyle samochodów jest?
Tak.
Matko, ty moja, rzeczywiście tych aut jest dużo. Bardzo dobrze i powodzenia życzę. Gratuluję, gratuluję. Cała rodzina, kto jeździ? Wszyscy po kolei.
Tylko nie ja.
Zaraz idą, zaraz idą, tam się coś zaklinował Bielawa.
Zaklinował.
Bardzo dobrze, niech się nie psuje, ale sprawia wiele tak radości. Wszystkiego dobrego. Jeszcze chwilkę poczekajcie.
Aha, poczekać.
Tak, zaraz przyjdzie z obrazeczkami.
O, wzajemnie to dla syna.
O tak, bardzo dobrze. Miłego szerszenia i miłego szerszenia. Bardzo dobrze, niech służy jak najlepiej. Drużyna cała wystaje przez okienko. A widzisz, i cia! Żeby reklamacji nie było. Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego.
Też kierujesz samochodem?
Ale też kierowcą.
Tak, dają. Już chodź, tak.
Proszę bardzo. I tu już jesteście. Trzeba poświęcić, bo to pracuje na siebie. Proszę, proszę. Drugi mamy trzeci nie wolno. Jeździ? Już ma prawo jazdy. Proszę, na szczęście. Świetnie, witam. Oczywiście to też Bielawa zaraz będziemy. Powodzenia życzę i wszystkiego dobrego. Niech się szerszej drzwi sprawuje. Kierowca szczęśliwie też jeździ. Wszystkiego dobrego życzę. Jest pan jechać, proszę bardzo. A gdzie małżonka?
A gdzieś zawiało.
W domu została. Wszystkiego dobrego życzę i powodzenia.
Wzajemnie.
Gratuluję.